Jaką broń użyć, żeby była najskuteczniejsza? Może taką? Chyba nie. Musimy poszukać innej broni. Oto największa broń na pokusę. Dzisiejsza Ewangelia o tym mówi. Pan Jezus dzisiaj zostaje kuszony przez demona na pustyni i to bardzo trudnym słowem. Jeśli jesteś Synem Bożym. Kiedy jeszcze demon zaczyna kusić Pana Jezusa? Kiedy poczuł głód, kiedy ta pokusa się wzmogła bardzo mocno w jego ciele, w jego umyśle. Nie wiem, czy przypominasz sobie swoje pokusy. Jak walczyłeś z nimi? Ile razy ulegamy pokusom? Myślę, że wielu z nas często przegrywa tą bitwę, dlatego że idziemy na tą wojnę sami. Bez Jezusa Chrystusa, ale przede wszystkim bez Jego słowa. Pan Jezus wygrał tą bitwę dlatego, że znał Słowo Boże, znał Słowo swojego Ojca, ale również, co jest najpiękniejsze, to umiał to rozeznać, zobaczyć, co jest znakiem Bożym, a co jest pokusą. Bóg pragnie, abyśmy nie chodzili w ciemności, ale mieli światłość życia. Tą światłość, która rozjaśnia te ciemności i jesteśmy zdolni do podjęcia trudniejszej drogi. Tak jak Pan Jezus w Ewangelii mówi nam o tym, że ta droga, która prowadzi nas do zbawienia, jest tą wąską drogą, nie szeroką bramą. Jesteśmy obecnie w kaplicy chrzcielnej w Bazylice Świętej Brygidy. Ta chrzcielnica jest tym znakiem właśnie naszej tożsamości. To jest ciekawe, że kiedy demon atakuje Pana Jezusa, to kwestionuje Jego synostwo Boże. Może my dlatego nie słuchamy Słowa Bożego i chodzimy w ciemności, dlatego że ciągle nie czujemy się Jego dziećmi. Ja nie muszę udowadniać przed światem, że jestem dzieckiem Boga, jeżeli ja nim naprawdę jestem. Ja nie muszę ciągle powtarzać i mówić o tym, i walczyć, i zmagać się z tą tajemnicą, jeżeli to słowo zostało już wezwane nade mną na Chrzcie Świętym, że przyjąłem chrzest w imię Jezusa Chrystusa.
Dlatego ta dzisiejsza niedziela jest również zaproszeniem, abyśmy sięgali bardzo głęboko w siebie. Dzisiaj święty Paweł w drugim czytaniu mówi nam o tym, że Słowo Boże jest we mnie, nie poza mną. Jest we mnie, tu i teraz. I kiedy ja to Słowo, które zrodziło się we mnie, wyznam ustami, jestem tym, który uczestniczę w życiu Bożym w pełni, na 100%. Uczyńmy to dzisiaj, w tą pierwszą niedzielę Wielkiego Postu, kiedy może przyszły już pierwsze pokusy, kiedy przyszły pierwsze trudności, może jeszcze nie wszedłem w tajemnicę tegorocznego Wielkiego Postu. To zróbmy to w imię Jezusa. Nie lękajmy się wejść w tę naszą ciemność ze Słowem Bożym, bo jak wchodzimy w tą ciemność ze Słowem Bożym, to tak jakbyśmy mieli zapaloną pochodnię. Nie lękajmy się, bo Bóg jest z nami.